Ale to spierdzielił.
Wylewowy wtorek. Proszę bardzo, save kroku z perspektywy napastnika. Jeszcze potem przegrali, taki dopisek. Ani.
Co tu się dzieje?
Jaki wylew!
Nie mam pytań.
Do wylewowego wtorku to chyba poleci tutaj. No. Co nie będziesz dorzucę to jakoś. O kurde, nie w tę stronę pincz.
Nie.
No nie.
Nie. Edek, zmieniasz to auto.
A!
Nie, zmieniasz. Oddawaj mi.
No jaki pincz.
Oddawaj mi. Oddawaj mi. Nie, nie grasz. Grasz to ze swojego teamu.
Ale jaką bułę dałem.
No kurde, co to jest?
Tylko idealną pod sufit. To jest wyższy poziom w lewo.
Coś tego.
Wrzuciłem do obrażenia hajs. Machnij się.
Kurde.
Dawaj. Nie. X D. Kości, lecisz do kompilacji.
Ja.
Jako upośledzeniec.
Ja się tak do tego nie spodziewałem. Nie spodziewałem się, że on tego nie trafi. I się wylałem.
Jaki upośledzeniec.
Proszę.
To jest rankę jak coś.
Na rankedach. Dawaj, zrobisz to. Boost.
Tak! Tak! To jest nawet wylewowy wtorek, to już nie jest sobota, to jest wylewowy wtorek na rankedach.
What the fuck?
Tym oto sposobem na Diament trzy Champion się zdobywa bramki.
Co to?
To jest wylewowy wtorek trzy. X D. X D. X D. Chyba będzie seria samobójcza sobota. Czy coś. Dawaj.
Wali to, wali to. Dobra.
Masz. Oj, X D. Ej, czemu dzisiaj jest tyle wylewów wszędzie? Co tu się stało?
Wylewam wtorek.
Wylewowy wtorek.
Tak. Kurde.
Pusta, typowa. X D. Więcej fragmentów bym musiał pokazać.